Stale próbuję oprzeć się o wiatr. Gdy czuję jego siłę i sprzyjający kierunek, to daję się porwać złudzeniu, jakoby wiać tak mógł stale, albo stale w ten sam sposób. I gdy nagle zaczyna wiać nie tak, jak lubię lub w danej chwili preferuję, to odczuwam frustrację. Innym razem czuję się jak opuszczony, bo zaczyna wiać zbyt daleko ode mnie. Oprzeć do końca mogę się na kimś, kto nie potrzebuje oparcia we mnie. Być oparciem mogę więc wtedy, gdy sam go nie potrzebuję lub już je mam i mi wystarcza. Czego więc szukam, chcąc być dla innych oparciem? Oddać się, gdy zaistnieje jedność. Uwierzyć, gdy pewność usunie potrzebę wiary. Pokochać, gdy będzie już tak, jakbyśmy chcieli. Stale próbuję oprzeć się o wiatr.